Proszę Państwa, powstaje ruch kontroli wyborów. Nareszcie do dobrodusznych, pełnych ufności, szanownych rodaków dotarła przykra wiedza, że są kantowani, że stateczni panowie z Państwowej Komisji Wyborczej, siedzący godnie za stołem, nie są zainteresowani werdyktem elektoratu, lecz wymaganiami ruskich serwerów. A prezydent naszego pięknego państwa nazywa odmętami szaleństwa troskę o uczciwość aktu wyborczego. Fałszerstwo wyborcze, proszę Państwa, jest matką wszystkich następnych kłamstw, które potem się pojawią. Ludzie i partie zdobywający władzę dzięki oszustwu zawsze już będą stać po stronie oszustów w każdej sprawie. Tak te sprawy się łączą. Niezwykle szkodliwym efektem ubocznym nieuczciwych wyborów jest uświadomienie zorganizowanym i niezorganizowanym grupom przestępczym, że można wykiwać cały naród, można kpić z demokracji, można bezkarnie robić ludzi w ciula, jak mówi pan Kolosz ze Śląska, że można piastując wysokie stanowiska państwowe ustalać w knajpie, jak oskubać tłustych misiów, jak ustawowo okraść emerytów, jak spowodować upadek lasów państwowych, prawda, by <laughs> potem łatwo można je było rozgrabić, że można w zmowie z bankami doić jeleni napalonych na frankowe kredyty i tak dalej, dalej, dalej. Dla ludzi władzy fałszowanie wyboru to jest test, czy jesteśmy bezradnymi gamoniami, których można notorycznie oszukiwać. Dla wszystkich innych to fatalny w skutkach przykład zwycięstwa zła nad dobrem. Oburzamy się, kiedy zostaje ujawniona afera w rodzaju parabanku Amber Gold. Płakać nam się chce, kiedy słyszymy, jak sprytny oszust metodą na wnuczka wyłudził od babci wdowi grosz. Zgrzytamy zębami na bezczelnych komorników, świadomie kradnących traktory, samochody przypadkowym osobom. Te oszukańcze numery to jest efekt przyzwolenia idącego od góry. Tak w tym ustroju, w tym czasie, w tym miejscu robi się kasę i karierę. Jeżeli chcemy powstrzymać degrengoladę Polski, musimy dopilnować rzetelności wyborów. Od tego zależy, czy wrócimy do wzajemnego zaufania, szacunku do elementarnej uczciwości wobec siebie. Po prostu mówiąc prywatnie, jeżeli wierzę, że prezydent został wybrany przez większość Polaków, szanuję go niezależnie od opcji, z której się wywodzi. Jeżeli jednak wiem, że wybrały go ruskie serwery, nie mogę go traktować jak swojego prezydenta. Tak to w dużym uproszczeniu wygląda. Nie ma wolności bez wolnych wyborów. Fałszerze kradną nam wolność.
I w tych sprawach, proszę Państwa, właśnie 21 lutego w Częstochowie o godzinie 12 odbędzie się Ogólnopolska Konferencja Środowisk Stowarzyszeń Obywateli zatroskanych prawidłowym przebiegiem wyborów obecnego roku. W Akademii Polonijnej w Częstochowie przy ulicy Puławskiego 4/6 pod hasłem Powstań Polsko. Tu nawet mam taką ulotkę. Zapraszamy. Dziękuję.